Witajcie moi drodzy, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym nowym dniu. Jak widzicie na załączonym obrazku jest szaro i ponuro. Rano słoneczko wychyliło się na chwilę zza chmur, ale teraz znowu schowało się. Dlatego my musimy szukać innego światła, a więc zbliżmy się do Boga, zbliżmy się do Jego Słowa, bo to Słowo daje nam światło, daje nam rozeznanie, prowadzi nas we właściwym kierunku. O, o, zaczął padać deszczyk. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać ten odcinek bez przeszkód. Moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy sobie o prawie. O prawie, które może być czymś bardzo takim dobrym, czymś, co nas ochrania, co sprawia, że mamy wyznaczone jakieś określone granice postępowania, ale które czasem może stać się taką pułapką, naszym więzieniem, czymś, co będzie nas bardzo ograniczać i sprawiać, że będziemy bardzo sztywni w swoim myśleniu, tacy niereformowalni. Sięgnijmy do Ewangelii, aby wejść w ten temat, temat prawa. Ewangelia według świętego Marka dzisiaj jest. W dzień szabatu Jezus wszedł do synagogi. Był tam człowiek, który miał uschniętą rękę, a śledzili go, czy uzdrowi go w szabat, żeby go oskarżyć. On zaś rzekł do człowieka z uschłą ręką: podnieś się na środek. A do nich powiedział: co wolno w szabat, uczynić coś dobrego czy coś złego? Życie uratować czy zabić? Lecz oni milczeli. Wtedy spojrzawszy na nich dokoła z gniewem, zasmucony z powodu zatwardziałości ich serc, rzekł do człowieka: wyciągnij rękę. Wyciągnął i ręka jego stała się znów zdrowa. A faryzeusze wyszli i ze zwolennikami Heroda zaraz się naradzali przeciwko niemu, w jaki sposób go zgładzić. Ten fragment Ewangelii przedstawia nam znawców prawa. Faryzeusze to byli ludzie, którzy znali prawo, którzy doskonale wiedzieli, jak należy postępować, którzy te przepisy prawa traktowali tak bardzo na serio. Starali się je w swoim życiu wypełniać. Ale zobaczcie, to wcale nie sprawiło, że oni otworzyli się na Jezusa. Oni niby przestrzegali praw Bożych, ale nie dostrzegli Boga.
Zamknięci byli na Boga, ich serca były zatwardziałe. Co z tego, że postępowali zgodnie z prawem, jeśli mieli zatwardziałe serca, serca zamknięte na Boga, serca zamknięte na Boże poruszenia, na Bożego Ducha. Oni byli świetni w wypełnianiu prawa, ale czy to wystarczy, aby być dobrym człowiekiem, aby żyć tak, jak tego pragnie Pan Bóg? Prawo może stać się w życiu człowieka czymś bardzo ograniczającym go, czymś, co go zamyka na działanie Boże. Człowiek wpatrzony w prawo i tak ślepo posłuszny prawu może nie zauważyć Boga przechadzającego się obok, może nie usłyszeć tego, co Bóg do niego mówi. Prawo samo w sobie jest czymś zimnym, jest jakimś szablonem, który przystawiamy do rzeczywistości i przyjmujemy tylko to, co się w tym szablonie mieści, natomiast odrzucamy to, co jest poza tym szablonem. Prawo samo w sobie widzi tylko dwa kolory, czarny i biały. Przypuśćmy, ten czarny to jest to zło, tak? Czyli czarny odrzucam, a biały przyjmuję. Nie widzi odcieni, nie widzi barw, nie widzi tego, że życie złożone jest jeszcze z wielu innych kolorów, że nie każda sytuacja jest taka oczywista. Prawo może nas ograniczać. Wiele lat temu, kiedy jeszcze mieszkaliśmy w Szczecinie, pojechaliśmy z naszymi znajomymi na działkę budowlaną, którą sobie kupili. To była niedziela. I pamiętam, że sobie tam siedzieliśmy w sadzie, który był na terenie tej działki i z oddali obserwowaliśmy pana, który coś tam robił przy swoim domu. Nie pamiętam, czy mył samochód, czy coś kopał. Nie wiem, w każdym razie wykonywał jakąś pracę. I ta moja koleżanka wtedy powiedziała: ojejku, gdyby moja mama to zobaczyła, to by zemdlała. Dla niej to jest niemożliwe, żeby w niedzielę pracować. Ona by nie wytrzymała tego widoku, takiego mężczyzny pracującego w niedzielę. Zobaczcie, ta mama troszkę mi się kojarzy dzisiaj z faryzeuszami, którzy właśnie tak patrzyli na rzeczywistość przez pryzmat tego prawa, czyli tropili wręcz nawet to wszystko, co się temu prawu wymyka. I oni chodzili za Jezusem po to, żeby go przyłapać na nieprzestrzeganiu prawa.
Czyli słuchajcie, to ślepe posłuszeństwo prawu to jest coś bardzo takiego niebezpiecznego, coś, co mnie zamyka na drugiego człowieka. Ja tego drugiego człowieka tak z góry oceniam. Kiedy prawo staje się dla mnie podstawowym wyznacznikiem mojego działania, to ja po prostu tropię miejsca, osoby, które tego prawa nie przestrzegają. I ja się nie skupiam na relacjach, na dobru, na działaniu dla dobra drugiego człowieka, na miłości, tylko na wypatrywaniu tych miejsc, w których prawo jest nieprzestrzegane. Straszne musi być takie życie, takiej osoby zamkniętej w tym więzieniu prawa. Straszne musi być takie życie, bo ta osoba żyje też, myślę, w jakimś takim lęku, bo nie dość, że innych kontroluje, to jeszcze pewnie sama siebie też kontroluje ciągle, czyli ciągle jest lęk, czy ja postąpiłam wbrew Bogu, czy ja jeszcze jestem w tym Jego prawie, czy jestem w Jego łasce, czy już się z tej łaski wymknęłam. Ojejku, nie wyobrażam sobie takiego życia, takiego życia w lęku. W lęku przed Panem Bogiem, przed Bogiem, który jest miłością. Chrystus chce nas wyzwolić z takiego myślenia, z takiego lękowego podejścia do prawa, bo prawo jest potrzebne, ale prawo ma służyć człowiekowi, a nie człowiek ma służyć prawu. I Chrystus przyszedł na ziemię, aby to pokazać, aby pokazać, że prawo jest dla człowieka i On wielokrotnie specjalnie uzdrawiał w szabat po to, żeby dać tym faryzeuszom coś do myślenia, żeby pokazać ludziom, że najważniejsza jest miłość. Chrystus pokazał nam, że w prawie najważniejsza jest miłość, że prawo bez miłości zabija. Prawo bez miłości to są twarde, zamknięte serca. A prawo, które jest przesiąknięte miłością, naprawdę chroni człowieka, naprawdę go otacza troską. Ono się potrafi wsłuchiwać w człowieka, ono potrafi dostrzegać potrzeby tego człowieka, ono rozważa indywidualną sytuację człowieka. Ono nie jest takie zero-jedynkowe, bo prawo ze swej natury jest właśnie takie zero jeden. Przestrzegasz, nie przestrzegasz, przestrzegasz, jesteś dobry, nie przestrzegasz, jesteś zły. Ale prawo, które przynosi Chrystus, prawo miłości jest inne. Prawo miłości nie jest zero-jedynkowe. Ono widzi indywidualną sytuację drugiego człowieka. Ono widzi moje serce, ono widzi, jakie ja mam problemy, ono widzi, jaką ja miałam przeszłość, dlaczego ja tak postępuję, dlaczego z pewnymi rzeczami sobie nie radzę.
Prawo jest czułe. Prawo przesiąknięte miłością jest czułe. I Chrystus chce nam to pokazać. Zobaczcie, On specjalnie wywołuje tego człowieka z uschłą ręką na środek. Przecież ten człowiek nie prosił Chrystusa, żeby go uzdrowił. On nie przyszedł, nie powiedział: Panie, uzdrów mnie, tak jak inni chorzy, trędowaci, którzy podchodzili: Panie, jeżeli chcesz, możesz mnie oczyścić. Ulituj się nade mną, synu Dawida. On nie, on był tam po prostu w synagodze. To Jezus go sam wywołał na środek, po to, aby pokazać tym faryzeuszom, którzy mieli tak zatwardziałe serca, że prawo jest dla człowieka, a nie człowiek dla prawa. Że w niektórych sytuacjach, jeżeli mamy uratować życie człowieka, możemy to prawo znieść. Że miłość jest większa niż prawo. I jeżeli ja wiem, że coś może drugiemu człowiekowi pomóc, co go może przybliżyć do Boga, a może jest to niezgodne z prawem, to ja powinnam zadziałać tak, jak mi podpowiada miłość. Jeżeli nie ma innego wyjścia. Miłość. I zobaczcie, ten mężczyzna, który tam kopał przy tym domu, czy też mył ten samochód, nie wiem, może on miał taką pracę, że siedział przy biurku cały tydzień. I teraz ta niedziela jest dla niego taką okazją, żeby rozprostować te kości, żeby wyjść na dwór, żeby coś porobić takiego przy swoim domu. Może to mu daje właśnie odpoczynek. I może to jest właśnie dobre dla tego człowieka. To, że on w niedzielę będzie pracował. Tylko to dla niego nie jest taka praca, wiecie, która go odciąga od Boga, tylko właśnie go przybliża do Boga, przybliża go do samego siebie, daje mu wytchnienie. Nie wiemy tego, nie wiemy, co siedzi w drugim człowieku. Także broń nas, Panie Boże, przed ocenianiem innych ludzi. Broń nas, Panie Boże. I broń nas, Panie Boże, przed takim postrzeganiem prawa jako czegoś takiego, czego nie można nigdy przekroczyć, co jest takie sztywne, co nas ogranicza. Prawo przesiąknięte miłością jest czymś pięknym, czymś, co nam może pomagać w życiu, czymś, co nas prowadzi ku Bogu. Moi drodzy, prawo przesiąknięte miłością ma tę moc, trzyma nas też na tej właściwej drodze. Chrystus ożywił to zimne prawo Starego Testamentu swoją miłością, wlał w to prawo życie. I tym życiem jest miłość. I my możemy czerpać radość z przestrzegania prawa, jeśli to prawo jest właśnie przesiąknięte miłością. To prawo mieszka w naszych sercach, moi drodzy. Prawo powinno wypływać z naszego serca.
Powinno wypływać z miłości i zmierzać do miłości. I wtedy to jest takie prawo, które będzie nas chronić, które będzie chronić każdego człowieka i nie będzie oceniać, nie będzie wyrzucać poza nawias nikogo. W pierwszym czytaniu jeszcze mamy takie zdanie. To jest czytanie z listu do Hebrajczyków. Jest to jeszcze bardziej oczywiste, skoro na podobieństwo Melchizedeka jest ustanowiony inny kapłan, który stał się takim nie według cielesnego przepisu prawa, ale według mocy niezniszczalnego życia. Zobaczcie, tutaj jest takie przeciwieństwo, jest ten cielesny przepis prawa i niezniszczalne życie, moc niezniszczalnego życia. Prawo samo w sobie jest martwe, ale Chrystus, który jest Bogiem, który jest życiem, wlewa w to prawo życie. I On chce, żebyśmy takim prawem się kierowali, żebyśmy według takiego prawa postępowali, według prawa, które przeniknięte jest życiem, niezniszczalnym życiem. Moi drodzy, myślę, że na tym dzisiaj zakończę. Tutaj mi kropi deszczyk, a ja jeszcze chciałabym nagrać shorta, zanim odbiorę moją córkę ze szkoły. Więc jeszcze podzielę się z wami moim dzisiejszym wierszem. Przyznam się wam szczerze, że było mi go bardzo trudno napisać. Jakoś tak nie szło mi dzisiaj. Pierwsza część szybko, a druga część ojejku. Prosiłam Ducha Świętego, ale on chyba dzisiaj postanowił trenować mnie w cierpliwości. Więc posłuchajcie tego, co wyszło z tej naszej współpracy. Prawo miłości. Prawo samo w sobie to zimne litery, nakazy, zakazy, które łypią oczami, starając się wychwycić tych, co popełnili błąd. To wyrocznia znająca tylko dwa kolory, pozbawiona uczuć sztywność. Gruba kreska oddzielająca bez żadnych skrupułów dobro i zło. Prawo może zabić, choć niby dobry cel przyświeca mu. Może odtrącić, zgasić nadzieję, podeptać życia cud. Lecz ty, Chryste, skierowałeś te wszystkie suche przepisy na zupełnie nowy tor. Wlałeś w nie ducha swojego, nasączyłeś czułością swą. Ty chcesz, aby one zawsze służyły człowiekowi, ochraniały go, wsłuchiwały się w jego potrzeby, Szukały rozwiązań, które pomnożą dobro, zniweczą zło. Twoim prawem rządzi miłość i to ona zawsze decydujący głos ma. Jeśli więc chcemy być Twoimi, winniśmy jej słuchać i w niej trwać. Moi drodzy, ja zabieram się teraz za nagrywanie shorta, a Was uściskuję cieplutko i życzę Wam pięknego dnia. Z Panem Bogiem. Pa!